Mieszkałam w Gdyni, kiedy to się wydarzyło. Byłam w drodze do swoich rodziców, u których zamierzałam spędzić wakacje. Mieszkali w Krakowie, więc czekała mnie długa podróż. Po drodze mijałam stary bar, przed którym stała tabliczka z napisem darmowe napoje. Jestem dość niską osobą, nawet jak na kobietę, a do tego szczupłą. Zazwyczaj nie odwiedzam takich miejsc, ale byłam wtedy spragniona i pomyślałam, czemu nie. Zaparkowałam samochód i weszłam do baru. W środku nie było zbyt wielu ludzi. Właściwie był tam tylko jeden mężczyzna siedzący przy barze, a obok niego stał barman. Kiedy weszłam, zauważyłam, jak spojrzeli na siebie porozumiewawczo. Gdy usiadłam przy barze, mężczyzna obok nagle wstał. Spojrzałam na niego i dostrzegłam na jego twarzy przerażający uśmiech, a po chwili wyszedł z lokalu. Spytałam barmana, o co mu chodzi, na co ten odpowiedział: nie wiem, wszedł tu na chwilę przed tym, jak zaparkowałaś auto. Wtedy to do mnie dotarło. Wiedziałam, że coś jest nie tak. Wybiegłam z baru i zauważyłam, że mojego samochodu już tam nie ma. Musiał go ukraść mężczyzna, który siedział wcześniej przy barze. Wróciłam do środka i chciałam powiedzieć o tym barmanowi, jednak wyraz jego twarzy jasno dawał mi do zrozumienia, że on już wiedział. Po chwili dotarło do mnie, że i on musi być w to wszystko zamieszany. Spojrzał na mnie, a po chwili na jego twarzy pojawił się upiorny uśmiech. Wybiegłam z tego koszmarnego baru i zaczęłam uciekać. Biegłam po prostu przed siebie, nie czując zmęczenia przez adrenalinę. Po paru minutach odwróciłam się i zauważyłam, że on wciąż jest za mną. Nagle dostrzegłam stojący radiowóz, w którym siedział policjant. Machałam rękami, aby zwrócić jego uwagę, ale ten był czymś zajęty, a po chwili odjechał, nie zwracając na mnie uwagi. Odwróciłam się, żeby sprawdzić, czy barman nadal mnie goni, ale na szczęście już go tam nie było. Poczułam ulgę, która minęła tak szybko, jak się pojawiła. Barman i złodziej stali tuż przede mną, wciąż mając na twarzach te upiorne uśmiechy. Rzuciłam się do dalszej ucieczki, ale w końcu udało im się mnie złapać. Próbowali mnie gdzieś zaciągnąć, jednak po chwili usłyszałam policyjne syreny. Barman rzucił mnie na ziemię i razem ze złodziejem zaczęli uciekać. Potem dostrzegłam biegnącego w moim kierunku policjanta i była to ostatnia rzecz, jaką pamiętam z tego dnia. Obudziłam się w domu swoich rodziców. W jadalni siedział policjant i rozmawiał z moją mamą. Gdy do nich weszłam, zaczął opowiadać mi, co się stało. Mężczyzna, który ukradł mi samochód, uciekł z więzienia. Planowali ukraść mój samochód i porwać mnie, zamykając w szopie niedaleko baru. Policjant, który wtedy odjechał, nie zauważając mnie, ruszył do zgłoszenia w sprawie krzyków dochodzących właśnie z tej szopy. Udało im się złapać i przesłuchać złodzieja, jednak barman do dziś nie został schwytany, a ja nigdy więcej nie odwiedziłam żadnego baru.